Zmierzał rząd komunistyczny i Sowieci, nie powiodło się. Pamięć będzie dopóty, dopóki my w swoich sercach będziemy pamiętali o żołnierzach wyklętych, tak naprawdę niezłomnych. To komuniści nazywali tych żołnierzy właśnie bandytami, wy, wyklęli ich. Natomiast dla nas oni zawsze będą niezłomnymi. Dlaczego? Ano dlatego, że byli jak trzcina i cały naród polski ma taki charakter. Przeszliśmy wiele zawieruch wojennych, Wiruch, zawieruchy te przyginały nas do ziemi, myśmy się podnosili, wytrwali. I to, że dzisiaj tutaj jesteśmy, to jest dowodem na to, że wszystko to, co robili właśnie żołnierze niezłomni, miało głęboki sens. Ale nie tylko tych żołnierzy niezłomnych dotyczyły prześladowania. Całych ich rodzin, dzieci, krewnych. Ograniczano ich kariery w pracy, w szkołach. Mieli naprawdę gehennę. Po tylu latach, po wielu latach, marzenie żołnierzy wyklętych się ziściło. Dzisiaj mamy suwerenną i wolną Polskę. Ich trud nie poszedł na marne. A rząd komunistyczny i Sowieci robili wszystko, tak jak już takie słowa tutaj padły, żeby pamięć o żołnierzach zniszczyć, wykrzewić, żeby nie było wiadomo, gdzie są pochowani. Pokrywano groby ich płytami betonowymi, lano asfalt. Dzisiaj część tych grobów została odkryta. Ale najważniejsze jest to, co nam przekazano. Zniszczono ich ciała, ale nie zniszczono ducha, który przetrwał i jest do dzisiaj w nas wszystkich. Cześć bohaterom, cześć i chwała bohaterom. Wieczna pamięć żołnierzy niezłomnych. Będziemy o was pamiętali, dopóki żyjemy i będziemy przekazywali następnym pokoleniom. Dziękuję.